Goodbye, motherfucker!
To siema, z tej strony Mikiton jedenaście. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że już jest prawie dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, za co dziękuję. E, Dzisiaj może w filmie zauważycie nowe jakieś efekty. E, Nie wiem, nowe może tło, że kręcę w kuchni. Tak, kręcę w kuchni, widać szafkę, lodówkę. E, Taki kadr wziąłem, żeby mi było widać mniej więcej częściowo, ale mniejsza o to. E, Dzisiejszy filmik jest z waszymi i moimi zdjęciami. E, Wszystkie zdjęcia, które dostawałem, były w większości fajnej jakości, a może więcej to ty powiesz. No, ja bym chciał powiedzieć, że jestem Mikołaj numer dwa e, i jedyne, co mogę powiedzieć, że każda praca, którą wam przedstawię, to jest... Dobra, spadaj. No i co, za co bym chciał podziękować, że cały czas ze mną jesteście, oglądacie jednak te filmiki, nie nudzę się wam. E, jedyne, co mnie martwi, że nie zadajecie tych pytań i nie mogę jakoś na nie odpowiadać. No i to tylko tyle, więc na razie, cześć.
E, to ja jeszcze na koniec mam taką małą informację i chciałbym Was przeprosić za tą przerwę miesięczną. Miałem wyjazd i tak dalej, byłem też w szpitalu, mniejsza o to. E, nie było filmów, bo zwalił mi się komputer, co najlepsze straciłem licencję na Sony Vegasa, mniejsza o to i mam taką dla Was miłą informację, bo mówiłem, śledźcie grupę, śledźcie co tam piszę i tak dalej. Więc miał być konkurs na dwieście subskrypcji, miał być świąteczny, no ale nie wyszło, nawet nie dodałem życzeń świątecznych ani sylwestrowych, więc mogę Wam teraz złożyć takie krótkie życzenia e, wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, spóźnione, mniejsza o to, e, sukcesów w hodowli. I teraz mam grupę, znaczy grupkę, pięć osób, które dostaną ode mnie prezent e, za to, że można powiedzieć uczestniczą w tym życiu mojego kanału i w jakiś sposób mnie wspierają, nawet tymi zdjęciami, czy nawet proszą mnie o radę i tak dalej. E, czy tu coś się stało z modliszką, mówię o y, Aleksandrze, czy coś jest z wężem, czy coś, czy coś innego, e, czy mogę dać taki pokarm, czy taki, mniejsza o to.
E, I dla tych pięciu osób, które zaraz przeczytam, e, mam prezent. Macie na to trzy dni od dania, od dodania dzisiaj filmiku, więc te osoby ode mnie dostaną prezent, jeżeli się odezwą w ciągu tych trzech dni. Jeżeli nie, no to sorry, przepada, tak? Niech się odezwą do mnie te osoby na Facebooku, na prywatnym, można powiedzieć, wiadomości. I to jest Natalia Dobrowolska, Aleksandra Rosołowska, Sławek Król, Hubert Jakubiec i Mikołaj Wojtów. Te osoby, dostałem od nich zdjęcia i to jest uznane jako, można powiedzieć, konkurs. Powiedziałem, taka niespodzianka będzie. Konkurs może nie jest jakiś, jak to inni robią, że polajkować stronę i tak dalej, nagrać jakąś pracę. Miał tak wyglądać, ale zdecydowałem po takim długim okresie, że to jest taka niespodzianka dla tych pięciu osób, jeżeli się odezwą. E, powiedzmy do godziny dwunastej. Nie wiem, która teraz będzie, czyli dodam. Teraz jest trzecia w nocy. E, ale no, po prostu macie trzy dni. Napiszę do, w opisie tam na dole, jeżeli wejdziecie, klikniecie, będzie do której macie czas odezwać się, e, napisać. Po czasie, no to trudno. E, jeszcze raz dziękuję Wam za to, że dodawaliście te zdjęcia. Swoich nie dodałem, bo gdzieś straciłem. Trudno, e, więc na razie ja znikam. Cześć.